Serwus, z tej strony Malinowy Nos. Piliście już kiedyś wino, po którym urosną wam mięśnie? Ja zamierzam takie dziś zrobić, zobaczymy, czy mi wyjdzie. Na wstępie wspomnę, że jest to nastaw eksperymentalny, także nie róbcie tego w domu. Będziemy robić dziś wino z serwatki białkowej o smaku czekoladowym. Coraz dziwniejsze pomysły przychodzą mi do głowy, ale przydałoby się troszkę przypakować, bo widzicie, nie ma tu za dużo. Także białko, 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 białko. Białko. Odżywka białkowa jest przeznaczona dla sportowców, którzy chcą uzupełnić niedobór białka po zwiększonym wysiłku fizycznym. A ja może nie jestem sportowcem, ale robię tych nastawów dużo i czuję się zmęczony. I wydaje mi się, że potrzebuję. Potrzebuję białka, aminokwasów, także będziemy robić fajne winko. Wino będziemy nastawiać w balonie dwudziestolitrowym. I tutaj mam przed sobą dwa kilo serwatki białkowej o smaku czekoladowym. Także spodziewamy się wina czekoladowego, po którym rosną mięśnie. Taka e, serwatka białkowa to czysta energia, także wino może być odlotowe. Jak po całym dniu przerabiania owoców będę zmęczony, to myślę, że lampka takiego wina postawi mnie na nogi. E, poza białkiem do przygotowania wina będziemy oczywiście potrzebować drożdże winiarskie i pożywkę i cukier. Dlatego mam tu przygotowane dwa kilo na pierwszą partię syropu cukrowego. To bierzmy się do pracy. Idę zagrzać wodę, rozpuścimy w niej cukier i przygotuję wodę, w której rozpuścimy serwatkę białkową, którą wlejemy do naszego balonu dwudziestolitrowego. A skąd w ogóle mam to białko? Mam brata bliźniaka, który trochę pakuje i, i od niego wziąłem to białko, ukradłem mu właściwie, ale w sumie to mi dał, także z jego białka czekoladowego robimy wino.
Behind my door, there is a floor, there is a head, there is a bed. Inside the bed, there is a dwarf. The dwarf asks you a secret question, and the question leads you to one of the mystery door. Mystery! Mystery door! Where do you lead? Where will you lead me? Secret mystery of the mystery door. No question.
Leads you to a sacred God, sacred God, tell me the mystery of my life. There is a mystery. Every life has a mystery. Yeah. Every life has a mystery. Every life has a mystery. What is the sacred question? Every question is a question of mystery.
I wszystko wylądowało w balonie. Nastaw mamy gotowy, także pozostaje nam teraz jedynie cierpliwie czekać. Mam nadzieję, że fermentacja ruszy, że nie będzie lipy i ładnie nam zacznie fermentować nastawik. Niebawem będziemy mogli dosładzać, a za jakiś czas kosztować wina. Zobaczymy, czy wyjdzie nam to wino dla sportowców, choć yy, trochę nie idzie w parze wino i sport. No ale cóż, ja może w międzyczasie trochę przypakuję, bo marnie to wszystko wygląda, także jeżeli interesuje Was, jak się ten nastaw będzie miał, to zapraszam do obserwowania kanału. Za jakiś czas się pojawi druga część i będziemy smakować nasze wino. Także do zobaczenia w drugiej części materiału.
Secret of my life. Tell me God, tell me God, what is the secret of my life? Will you tell me? Will you tell me? Will you tell